Dzień dobry, witajcie z lasu. Jestem na wodzisławskim Balatonie. Jest czwartek, jest niemiłosierny upał, jest ponad 30 stopni. Może dlatego, że czwartek i tych samochodów nie jest to jakoś szczególnie dużo, bo byłam przekonana, że będę stała gdzieś tam daleko, a tu się okazuje, że jednak no, stoję stosunkowo blisko, bo w zasadzie zaraz przy głównym parkingu, więc idziemy zobaczyć, jak tam sytuacja. Chyba głównie ze względu na to, że jest czwartek, ten parking nie jest jakoś mocno zatłoczony. Idziemy nad wodę, zobaczymy, jak maluje się sytuacja. Pamiętajcie, że mamy na początek wakacji jest, w momencie nagrywania tego filmiku jest 30 czerwca. No, tak jak widać, no, nie jest parking jakoś mocno zatłoczony, ale to wszystko wynika z tego, że mamy czwartek, czyli normalny dzień roboczy. Jestem tutaj w godzinach popołudniowych, jest po 14, więc większość osób jest w pracy. Dobra, idziemy zobaczyć, jak ma się sytuacja nad wodą. Działa wypożyczalnia sprzętu pływającego, czyli kajaki, rowerki wodne. Można sobie popływać tam w odległe zakamarki Balatonu, ale do pewnego momentu, bo tam jest później taka tabliczka, że dalej należy nie wpływać ze względu na zwierzątka, które po prostu żyją i rozmnażają się dość intensywnie w tamtych rejonach. Więc do samego końca na pewno nie dopłyniecie, ale i tak wrażenia są naprawdę bardzo fajne. Miałam okazję spróbować. Oczywiście każda osoba, zanim wsiądzie do takiego kajaka albo na rowerek wodny, dostaje kapok. Kapoki są tutaj, wiszą różne rozmiary dla dzieci, dla dorosłych. Idziemy na plażę. Jak widać, no z daleka już widać. Trochę osób jest, są przebieralnie, tutaj jest przebieralnia, tutaj jest pomost. Idziemy tam w tamtą stronę. Musicie mi uwierzyć na słowo, ale jest taki hyc. Jak jechałam samochodem, pokazywało mi w słońcu 35 stopni. Także z miłą radością zamoczę za chwilę nogi. Mamy plac zabaw, mamy 4 toalety, więc można skorzystać z toalet, jeśli ktoś będzie mieć taką ochotę. Mamy wyjście na plażę, zaraz koło wyjścia na plażę mamy mały sklepik z zimnymi napojami między innymi i z popcornem. Kupiłam sobie zielone jabłuszko granitę małą, bo w taki upał to po prostu wchodzi jak masełko. Idziemy, przejdziemy się po plaży. Woda jest bardzo przyjemnie ciepła.
Idziemy sobie brzegiem. Jest pomost, ale taki malutki. Nie tak jak zazwyczaj, wiecie, że on jeszcze idzie tak na bok. Jest mały pomost. Jest oczywiście odgrodzona strefa. I jesteśmy. Co jest fajne, to to, że parę lat temu zainstalowano tutaj przebieralnię, więc już nikt nie musi się chować za ręcznikiem, ani chować po niewygodnych tojtojkach. Mamy widok na nasz pomost. No tak jak widzicie, no nie jest on jakiś ogromny. Tak jak wiecie, lata wstecz on szedł tak i tutaj taka eleczka była tak w bok. Teraz jest tylko taki pomościk na wprost. Powiem wam szczerze, pogoda naprawdę piękna, a woda bardzo przyjemna. Tam w tym miejscu, tutaj, tu, o, tu, ratownicy. No i aktualnie też ratownicy pływają po jeziorze. Widać ich teraz o, na tej motoróweczce patrolują, co się dzieje. Oczywiście nie trzeba leżeć na piasku, na plaży, można się schować w lesie, na zacienionym terenie. Dochodzimy do boiska, do piłki siatkowej. Jest siatka rozwinięta. Tutaj zaraz przy kanciapie ratowników. O, widać ją bardzo fajnie. Na co warto zwrócić też uwagę, to ilość koszy na śmieci. Jest naprawdę ogromnie dużo koszy na śmieci, co też zasługuje na duży plus, bo plaża jest względnie czysta. Na Balaton można dojechać z dwóch stron. Standardowo od ulicy Brackiej, czyli z tamtej strony, albo można też jechać w stronę na Połomie i wtedy po prawej stronie w lesie będzie taki mały parking. Tam zostawiacie samochód i idziecie przez las. Tutaj tą ścieżką, tu, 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 tu. Tutaj na dół i wychodzicie dokładnie w tym miejscu. Także można jak najbardziej z dwóch stron tutaj dotrzeć. Ważna uwaga, na kąpielisko nie wchodzicie z psami. Macie informacje co i jak. Chciałam przejść trasę na bosaka, ale się nie da. Jest tak nagrzany i asfalt i beton. Na bosaka się nie da, bo parzy niesamowicie. Jeszcze raz luk na Balaton.
Teraz fajnie widać rowerki wodne. Tutaj płyną nam dwa, tutaj kolejny i tam w oddali jeszcze jeden. No więc jeżeli chodzi o wypożyczalnię sprzętu pływającego, to cieszy się dużą popularnością. Jeśli chodzi o kąpielisko, zabezpieczone jest aktualnie, widzę w oddali siedzących czterech ratowników. Ludzi sporo, jak na ten dzień tygodnia sporo. I nie sama młodzież, oczywiście jest dużo osób młodych, dużo dzieci, ale jest też dużo osób dorosłych, także w tygodniu wygląda to tak. W weekendy przy takiej pogodzie jak dzisiejsza pewnie jest zdecydowanie więcej.
Seeing eyes of mine, he's